W Jeziórku, blisko Tarnobrzega, rozpoczął właśnie działalność nowoczesny zakład wytwarzający kolejny produkt z serii OrCal®, OrCal J pH Regulator. Produkcja oparta jest o przyjazną środowisku, proekologiczną technologię FuelCal. OrCal to inteligentny środek poprawiający właściwości gleby, zawierający aktywny hydrat wapnia do odkwaszania, użyźniania i odżywiania gleby. Można dzięki niemu podnieść pH gleby nawet o 1 punkt w 3 miesiące. To rewelacyjny wynik. Rolnicy z regionu południowo-wschodniej Polski mają teraz OrCal w zasięgu ręki. Nie trzeba go już transportować kilkaset kilometrów z innych, odległych zakładów. Zapraszamy do zakupu produktu OrCal z zakładu w Jeziórku, znajdującego się na pograniczu województwa świętokrzyskiego i Podkarpacia. Wzrost kosztów produkcji, niskie ceny skupu płodów rolnych, susza to tylko część problemów, z którymi muszą mierzyć się na co dzień polscy rolnicy. Powoduje to, że na rynku poszukiwane są produkty poprawiające efektywność gospodarowania. Jednym z nich jest właśnie OrCal.
OrCal JPH Regulator, wytwarzany w Jeziórku na pograniczu województw świętokrzyskiego i podkarpackiego, to jeden z produktów z rodziny OrCal. Produktów docenianych szczególnie przez rolników w tych trudnych dla rolnictwa czasach. OrCal wysiewamy w dawce średnio 1 tona na hektar, a więc za jednym przejazdem zyskujemy wiele korzyści. Na przykład OrCal zawiera aktywny hydrat wapnia, dzięki któremu możemy podnieść pH gleby nawet o 1 punkt w ciągu miesiąca. To bardzo dużo. Co dzięki temu zyskujemy? Po pierwsze, odblokowujemy azot, fosfor, potas nagromadzony w glebie, która do tej pory miała odczyn kwaśny. Po drugie, przy wyższym, uregulowanym pH mamy większą przyswajalność azotu, fosforu, potasu. Dzięki temu możemy optymalizować nawożenie mineralne, a to duża oszczędność. Po trzecie, OrCal wysiany na resztki pożniwne pomoże w procesach rozkładu ich i odzysku wielu makroskładników azotu, fosforu, potasu. To kolejna oszczędność. Po czwarte, w materii organicznej zawartej w Orcalu znajduje się łącznie kilka procent azotu, fosforu, potasu. Według wyliczeń z początku roku wartościowo to kwota około 200 zł netto, a więc bardzo dużo. To kolejna oszczędność. Po piąte, OrCal to działanie próchnicotwórcze, wzrost populacji pozytywnych bakterii glebowych i poprawa struktury gleby, a także wiele innych korzyści. Tak jak powiedziałem, korzyści ze stosowania Orcala jest wiele. Jednak wszystko sprowadza się do jednego: do obniżenia kosztu produkcji rolnej i zwiększenia plonów. Zachęcamy do stosowania Orcala i zapraszamy do zakupów OrCal JPH Regulator z Jeziórka.
OrCal® w moim gospodarstwie był zastosowany na glebach klasy drugiej, trzeciej. Gleby te były w kondycji dość słabej, ponieważ pH, jakie u mnie występowało, było w okolicach 5, nawet w niektórych kawałkach nie było to całe 5 i z tego względu miałem bardzo słabą przyswajalność nawozów typu fosfor, potas. Dlatego chcąc zwiększyć pobór składników przez rośliny, szukałem nawozu takiego, który by to wspomógł. Po zastosowaniu nawozu wapniowego OrCal® w moim gospodarstwie zauważyłem znaczny wzrost pH gleby, który spowodował lepsze pobieranie składników, zmianę struktury gleby na bardziej gruzełkowatą oraz zwyżki plonów. Myślę, że w tej chwili będę miał większe możliwości z tego względu, że produkcja nawozu OrCal® będzie bliżej w mojej okolicy, co znacznie wpłynie na koszt transportu oraz ceny docelowe tego nawozu w moim gospodarstwie.
OrCal® JPH regulator z Jeziórka to produkt, który przynosi glebie o wiele więcej korzyści niż zwykły nawóz wapniowy. Każdy rolnik zobaczy też różnicę w plonie. Zapraszamy do kontraktowania na okres pożniwny.